Czołem, cześć.
No, dzisiaj będzie ostra treść. <laughs>
A ty zmieniasz te nasze przywitania ciągle.
No, za każdym razem coś nowego, Darek.
Ostra treść.
To jest opowieść. Tu nie będziemy używali skojarzeń, imion, nazwisk, bo ktoś może się pozłościć.
Dobra.
Czyli będziemy zachowywali pełną tajemnicę. Mój sympatyczny kolega ze Szczecina,
Bez imion. <laughs>
bez imion, jak gdzieś tam kiedyś szliśmy, pamiętam, byliśmy na trociach. Jak zwykle na trociach, powiem, brań było, Darek, tyle człowieku, że no.
No wiadomo, przecież worki pełne, plecaki zapełnione.
No tak, w gumowcach ryb, człowieku, no, setki kilo, tony troci.
Oczywiście.
Jak zwykle zresztą. Czyli bez brania.
Mm.
Idziemy, słuchaj, koniec dnia się kończy. Pamiętam, że robiliśmy wtedy z tym sympatycznym kolegą Jackiem. O, powiedziałem imię. Robiliśmy zdjęcia, do dziś mam, pamiętam, że jak zachodziło nad Diną słońce, były takie, pokażę ci nawet. Bardzo taki kryształ był w powietrzu. Czerwone, zimno pewnie było dlatego. I opowiadał mi historię, jak regionalny z tamtych okolic przewodnik wędkarski, właściciel stron internetowych, człowiek popularny w pewnych gronach, sprowadził, czy zaprosił, czy zaoferował swoje usługi klientom z południa Polski, niedoszłym trociarzom.
Mhm. Czemu nie doszłem?
No zaraz zobaczysz.
<laughs> Okej.
Niedoszłym trociarzom zaoferował swoje usługi przewodnictwa wędkarskiego na rzece trociowej. Nie powiem nazwy. No, sytuacja, znaczy, to jest opowieść, ja zastrzegam, którą ja zasłyszałem.
Mhm.
Ale jest dobrze. No i słuchajcie, sytuacja wygląda w następujący sposób. Rano zbiórka, trociarze nie doszli z południa kraju, zbierają się w grupie 4 osób, przyjeżdżają, nie pamiętam, z tych chyba, tam pod Niemcy, czyli sobie wyobrażasz, ile to jest kilometrów, Darek. Jechali 3 dni. <laughs> Przyjeżdżają na miejsce, wieczorem to było, przyjechali wieczorem na miejsce, odprawa wieczorna, pudełka, przewodnik na miejscu, mogło być orężada.
No wiadomo, sprzęt.
Jak to? Kultura 150. Dyskusja, coś jedzenie, jakieś picie, opowiadanie o trociach, o taktówkach, o taktykach, o sposobach, o miejscówkach. No klasyka wieczornego spotkania trociowego czy innego wędkarskiego. Rano, słuchajcie, wyprawa na 2 samochody. Ruszają wszyscy, mieli do rzeki 30-40 minut jazdy samochodem.
Mhm.
Czyli pewnie za 20-30 kilometrów, nie? Jadą, opowiada ten jeden z tych niedoszłych trociarzy, jadą tą drogą, jadą, jadą. 15-20 minut, to się robi godzina. Jedno kółko, drugie kółko, las, przesmyk, droga zamknięta, droga otwarta, budynek, inna miejscowość, nie ma drogi, GPS-y, komórki. No nie mogą dojechać. Druga godzina krążenia, słońce wzeszło, zima, nie? Słońce wzeszło, 10 rano, oni krążą drugą godzinę po lesie.
Szukają rzeki.
Rzeki szukają. Zatrzymują się, biorą tą mapę. Teraz się dzieje. Otwierają tą mapę, mówi, ty, ale gdzie ta rzeka jest? No on mówi, no tutaj. Trzebiatów mówi, ale my jesteśmy w Goleniowie. Jeden do drugiego mówi, to nie ta rzeka. To jak, nie będziemy łowić na Redze? Jeden do drugiego mówi. No przecież mieliśmy jechać na Redzę, my licencję mamy na Regę kupioną. A przewodnik. A nie, nie, słuchaj. Słuchaj, co się dzieje, bo oni pomylili, przewodnik pomylił rzeki.
Mhm. No, no.
On tam nie był. W Goleniowie płynie co? Ina, tak?
Mhm.
A w Trzebiatowie płynie Rega. Przewodnikowi się merdnało.
Pomerdało.
Tak. Zaprosił ludzi do Trzebiatowa. Wykupili miejscówkę gdzieś tam pod Goleniowem, nie wiem gdzie, tak? Rzeki mu się pomyliły. Zamiast jechać i wynajmować miejsce pod Trzebiatowem, pomyliły mu się rzeki, szukał Iny. Ale z mapą Trzebiatowa. <laughs> 2 godziny spod Goleniowa jeździli na Regę.
Co ty gadasz?
Inę mieli pod nosem. To kuriozum. Opowiadali ci faceci, że 2 dni psioczyli. Później tą historię opowiadali między sobą już z żartem. Ładnie trociowanie wyglądało, co? Dlatego nie doszli, bo oni pierwszego dnia nie dojechali na ryby w ogóle. Jak ty, Darek, to widzisz?
No pełen profesjonalizm, można powiedzieć. I tyle.
Ten przewodnik już dzisiaj nie jest przewodnikiem, bo to był jakiś taki epizod, z tego co wiem, jednorazowy.
Nie wychodziło po prostu.
To jest takie chyba nawiązanie trochę do naszej poprzedniej opowieści pod tytułem wędkarstwo internetowe.
Może tak być.
Przewodnik, podejrzewam, nigdy w życiu ani na jednej rzece, ani na drugiej nigdy nie był.
Mm.
Wymyślił sobie, że będzie, tak, że zrobi interes życia.
Że będzie przewodnikiem. Obudził się i będzie przewodnikiem.
Absolutnie nie atakujemy tu i nie negujemy profesji przewodników wędkarskich, bo ci wszyscy znani to fachowcy, całej masa w Polsce to są świetni wędkarze. Ale i jak wszędzie, w każdej branży znajdzie się ktoś taki, gdzieś tam nagle się urodzi i wymyśli sobie, będę dzisiaj prezydentem, nie?
Tak jest.
Ale z opowieści zasłyszanej od mojego sympatycznego kolegi, który znowu rozmawiał bezpośrednio z tymi wędkarzami, no było tak, że oni się na samym końcu z tego śmiali, no bo to był kuriozum, no dalej.
No bo to generalnie, no jak się teraz słyszy, to jest śmieszne, ale jak się to
Oni musieli mocno się pozłościć pierwszego dnia, jak się okazało, że są nie w tym miejscu.
Chociaż połowili?
No jak zwykle, tony troci.
To
<laughs> Ale ja powiem ci, Darek, bo teraz ja zaatakuję sam siebie, bo pamiętam, że ja się stałem, wiesz, w cudzysłowie oczywiście, przewodnikiem sam siebie, tak? Do Norwegii pojechałem. Z Frajterem wtedy byliśmy. To była bardzo podobna historia. O, to będzie druga od razu. Było tak, że wymyśliłem sobie pojechać, jak wiesz, jak planuje się Norwegię, się szuka mapy Google'a rzekę w Norwegii.
Czy jest to cały proces, długo.
Tak, i zwykle takiej rzeki się szuka 2-3 miesiące, szuka się licencji, jakie tam ryby i tak dalej. O, ja miałem identyczną, ja się nie śmieję z tego przewodnika, ja miałem identycznie. I było tak, że słuchajcie, wystartowaliśmy od Frajtera, promy, jedziesz dobę do tej Norwegii, a to aż za Trondheim, pamiętam, było jedziemy, jedziemy, już się wszystkich kości, ja już taki jechałem w tym samochodzie, już miałem dość wszystkiego. Jedziemy z Frajterem po tej Norwegii, jedziemy, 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 jedziemy. I pamiętam, dojechaliśmy, był stres taki, żeby rozbić namioty nad tą rzeką jeszcze przed nocą, przed komarami, przed wilgocią i tak dalej.
Mhm.
Coś takiego jak my w zeszłym roku do Szwecji, żeby zdążyć przed końcem dnia, nie?
No oczywiście, tak. No zawsze codziennie wieczorem podało.
Dojeżdżamy, GPS nas doprowadził i teraz tak, Frajter mówi, patrz. Wodzu, on do mnie tak mówi. Bo to było tak, że tu płynie jedna rzeka, tak? Z jednej strony płynie jedna rzeka, duża, nie pamiętam jej nazwy, Tysla się nazywała, Tysla. A z boku dopływa ta sama. Ja chciałem sama jako samowie, że tam, nie? Ale rzeki nie ma. No nie ma, Darek, rzeki. No jak nie ma, jak w Google jest? Bo jesteśmy dokładnie w miejscu, gdzie Google pokazuje połączenie z rzeki z rzeką.
Mhm.
Dochodzimy do tej Tysli, do tej głównej rzeki, bo nie mieliśmy jak dojechać w górę do tej samej, nie?
No rozumiem.
Dojeżdżamy samochodem do tej Tysli, ty rzeczywiście spod ulicy coś wpływa.
Spod ulicy?
Spod ulicy wpływa rzeka. I to taka nie byle jaka, że można było łowić, ale ta Tysla się nie nadawała łowienia, bo tam tyle wody, to nie było o czym mówić. My chcemy w górę, ale rzeki nie ma. I mówię, przysięgam, ty wiesz, o czym ja mówię, o tych kanałach norweskich kilometr w gruncie, nie? Słuchajcie teraz akcja. Godzina pierwsza, druga w nocy. Samochód załadowany potąd. My ledwo żywi. Mówimy, Frajter odważny facet, mówi tak. Remek, dawaj, tam jest jakaś ścieżka, jedziemy tą ścieżką. Jechaliśmy kilkanaście kilometrów po lesie norweskim samochodem.
Opłacając cały czas te drogi leśne, bo to prywatne na opłaty.
Drogi. No oczywiście, tak.
Te opłaty nie byle jakie. Wiesz, jakie one w Norwegii, tam za jedna, dwie dychy, nie? Za jeden kawałeczek. Jedziemy tą drogą, jedziemy, jedziemy. Już się cieszymy, już tam, wiesz, okno otwieramy. Już ją w dole słychać. Wąwóz taki jak na, wiesz, na naszej rzece. To gdzieś tam jako strumyczek. I już jesteśmy, już z gąską się witamy. Dojeżdżamy, szlaban. Rzeka zamknięta, za miesiąc dopiero otwarcie. Takim byłem przewodnikiem, czyli szukaliśmy tej rzeki ze 4 godziny.
No ale tu była inna sytuacja.
Jak inna, taka sama.
No, sytuacja jest taka, że ty poznajesz rzekę przez Google i masz do rzeki.
Nie, ale ja wiesz, jaki popełniłem...
Poczekaj, ale masz kawał drogi, a inna sytuacja praktycznie jak mieszkasz nad rzekami.
Nie, no to wiadomo, że tak, ale tam była historia taka, że ja później doczytałem, jak wróciłem do Polski, czytałem w internecie na Finkarcie, to później tam była informacja, że rzeka jest otwarta dopiero od 1 tam lipca, a my byliśmy na przełomie jakoś, ona dopiero za tydzień czy za 3 była otwarta, nie wiem, nie pamiętam. Efekt taki, ja byłem tu przewodnikiem, zawiozłem frajtera w przepiękne miejsce, nie było rzeki. Najpierw nie było rzeki, później dojechaliśmy, gdzie ją zamknęli, nie można było w nią łowić, a tu przewodnik w Polsce pojechał i rzeki pomylił. Także przewodnikom trzeba spytać, czy wiedzą, na który będziemy łowić.
Czy wiedzą, o co chodzi?
Tak, czy wiedzą, o co chodzi.